Dramatyczne wydarzenia z Gorzowa Wielkopolskiego wstrząsnęły całą Polską. Mateusz K. najpierw brutalnie wykorzystał 9-latkę, a później uwięził ją w wersalce. Według najnowszych informacji, Sara nie była pierwszą ofiarą 24-latka. Po brutalnym ataku uwięził 9-latkę w wersalce. Do tragedii doszło w mieszkaniu przy ulicy Małopolskiej w Gorzowie Wielkopolskim. O jej szczegółach pisaliśmy już w poniedziałek. Mateusz K. miał opiekować się 9-letnią Sarą od soboty. W niedzielę około 10 poinformował, że dziewczynka uciekła mu podczas spaceru. W tę historię nie uwierzył 14-letni brat Sary. Dlatego udał się do mieszkania 24-latka, a kiedy ten nie otwierał, wezwał policję. Funkcjonariusze weszli do mieszkania i odnaleźli ledwo żywą Sarę. Mateusz K. uwięził 9-latkę w wersalce. Dziewczynka miała poważne obrażenia, dlatego natychmiast trafiła do szpitala. Równocześnie rozpoczęły się poszukiwania Mateusza K. Na szczęście policja szybko zatrzymała 24-latka, który już usłyszał zarzuty. To nie był pierwszy atak Mateusza K. Fakt 24 dotarł do znajomego 24-latka. Ten opowiedział, że Mateusz K. od zawsze był nadpobudliwy seksualnie. Okazało się, że jako 18-latek przebywał na 9. oddziale psychiatrii sądowej o wzmocnionym rygorze szpitala przy ulicy Walczaka w Gorzowie. Pobyt w placówce był spowodowany jego napaścią o charakterze seksualnym na nieletniego. W związku ze sprawą z 2013 roku nie został skazany, ponieważ lekarze uznali, że jest niepoczytalny. Dziennikarzom Fakt 24 udało się również dotrzeć do osoby, która miała z nim kontakt w czasie jego pobytu na oddziale psychiatrycznym. To osoba kompletnie chora. Miał widoczną na szyi ogromną bliznę od podcięcia nożem. Ktoś chciał mu poderżnąć gardło, możliwe, że za to, co zrobił dziecku. Na oddziale mówił, że dźgnął ojca nożem i za to go zamknęli. Nie mówił nic o gwałcie na dziecku, bo się bał kary, jaka czekała pedofila za kartami. Mówił, że na wolności czeka na niego dziewczyna i dziecko w drodze. Okazuje się, że 24-latek rzeczywiście ma dziecko. Według informacji przedstawionych przez Fakt, jego matka przebywa najprawdopodobniej na oddziale psychiatrycznym. Mężczyzna, który uwięził 9-latkę w wersalce, usłyszał zarzuty. Nie wiadomo, dlaczego sąd zgodził się na wypuszczenie 24-latka na wolność. W bloku, w którym doszło do tragedii, mieszkał od kilku miesięcy. Sąsiedzi nie byli w stanie powiedzieć nic o Mateuszu K. Jedna z osób dodała jedynie, że 9-letnią Sarę widziała z nim dość często. Mateusz K. usłyszał już zarzuty, jednak ze względu na dobro dziewczynki, prokuratura nie przekazała wszystkich okoliczności sprawy.
Wiemy jedynie, że dotyczy przestępstwa pozbawienia wolności i przepisów KK dotyczących czynów przeciwko wolności seksualnej i obyczajności. Na tę chwilę mężczyźnie grozi od 5 do 15 lat więzienia. Możliwe, że zarzuty usłyszy też matka Sary. Przypuszczalnie prokuratura rozszerzy zarzuty o usiłowanie zabójstwa w zamiarze ewentualnym. Jest też bardzo możliwe, że zarzuty zostaną postawione 36-letniej matce Sary. Na razie sąd wyjaśni, dlaczego pozwalała, by 9-latka przebywała sama z Mateuszem K. i co robiła w czasie, gdy doszło do napaści. Mamy nadzieję, że Sara szybko wróci do zdrowia.